Robak. To będzie raczej uderzenie. Nie, jednak tutaj dogranie do Kity i mamy jeden do zera dla Fugi. Krzysztof Kita otwiera tutaj wynik meczu. Idealny początek dla liderów pierwszej ligi. No i czekamy na ripostę ze strony A B M System.
Nie, ale chodź do mnie ktoś, nie! Jestem, tylko chodźcie.
Mularczyk od razu dociśnięty przez dwóch zawodników i jest gol! No, w kuriozalny sposób A B M System tutaj doprowadza do wyrównania. Rafał Zdunek. E, chyba najbrzydsza bramka, jaką zdobył w tym sezonie. Ale dobra interwencja Patryka Juszczaka. No, obawiałem się, jak sobie poradzi w miejsce tak utalentowanego bramkarza. Uwaga, o tym za chwilę Kuriata! Piękny gol! dwa jeden dla A B M. Bezradny tutaj Piotr Mularczyk, Damian Kuriata wpisuje się na listę strzelców, więc ci dwaj najgroźniejsi zawodnicy A B M już się w tym meczu za zameldowali. Juszczak. Nie wygrał tej piłki Kuriata, zbiera Zdunek, utrzymał się przy piłce. Dobrze Kufel, Wiraszka, jeszcze okazja, broni teraz Mularczyk. Trudne uderzenie, mocne z bliska ze strony Damiana Kuriata, ale poradził sobie bramkarz po stronie A B M. Często nie potrafią się przebić przez te ich zasieki defensywne. Zawodnicy Fugi nie radzą sobie z tym wysokim pressingiem, chociaż teraz popatrzmy, Kita, jest gol! Jakby na zaprzeczenie tych słów Krzysztof Kita po raz drugi wpisuje się na listę strzelców. Eee, chyba to będzie asysta Mateusza Robaka. I wszystko zaczyna się od nowa. No, niewykorzystane sytuacje trochę się zemściły. Duże szczęście Fuga, że to się nie kończy groźną sytuacją. Bartkowiak, Antkowiak, Robak. Nieudane to odegranie, ale jeszcze jest Bartkowiak do Robaka. Robak szuka sobie miejsca. Antkowiak ostry kontrykoszet i gol dla Fugi! trzy do dwóch. Marcin Antkowiak wpisuje się na listę strzelców i Fuga po raz pierwszy od drugiej minuty wraca na prowadzenie, więc po raz kolejny sytuacja w tym meczu odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni. I ale naciśnięty tutaj przez Krzysztofa Bartkowiaka. Bury, długa piłka. Znowu tutaj jest Bartkowiak. Małosławskiego. Bartkowiak jednak sam! Ależ gol! Ależ tutaj przymierzył! Zobaczył to gdzieś jeszcze zza linii środkowej i huknął nie do obrony dla Juszczaka. cztery dwa dla Fugi. Dużo pozwoli tutaj Rafałowi Zdunkowi, najlepszemu strzelcowi drużyny A D na A B M. Znowu piłka do Zdunka. Zdunek odegrał. Tutaj jest cztery do trzech. Odpowiadają, otrząsnęli się. Bramkę zdobywa Mariusz Krysiak. I jest gol kontaktowy dla A B M System. Wicelider się nie poddaje, no i do końca też jeszcze bardzo dużo czasu. Tkowiak i Robak, w ich miejsce Osławski i Wiraszka. Zmiany w, w drużynie Fugi.
Kita. Bartkowiak. Kita w środku, do niego piłka, Kita prosto w bramkarza, jeszcze dobitka! I jest pięć do trzech dla Fugi i kto? I znowu Krzysztof Bartkowiak w momencie, kiedy potrzebują odskoczyć na dwie bramki, no to pojawia się tam, gdzie być powinien. Z pierwszym strzałem już tak sobie poradził, ale przy tej dobitce. Teraz dobra piłka, szansa, Osławski odbija skutecznie Patryk Juszczak. Niezadowolony Zdunek, że tam wcześniej nie było faulu. No, żółtą kartką, ale tutaj chyba jakaś taryfa ulgowa do zawodnika A B M. No ale zobaczmy, rzut wolny. Osławski ze strzałem i to jest przepiękna bramka! Od poprzeczki, bezradny Patryk Juszczak i mamy już sześć do trzech dla drużyny Fugi. Już są bardzo blisko tych kolejnych trzech punktów. Ja się zgadzam z Rafałem Zdunkiem, faktycznie to wygląda tak, jakby bardziej tutaj tego zwycięstwa chciała drużyna Fugi. Zdecydowanie większy, zdecydowanie większe zaangażowanie, szczególnie w tej drugiej połowie. Wiraszka. Jeszcze to piłkę utrzymał, ale dobrze teraz odprowadza go Krysiak. Piłkę jednak stracił Bartkowiak i gol! I hat-trick i siedem do trzech odskakują na cztery bramki zawodnicy Fugi, a Krzysztof Bartkowiak ma swojego hat-tricka. Arkadiusz Kufel. I mija ta przewaga A B M. Kufel jeszcze raz rzut rożny. Tylko dwóch zawodników z przodu, dogranie do Kity. Kita ładnie sobie poradził. Kita. Tomczyk. Nieczyste te wybicie, ale już muszą wracać zawodnicy Fugi. Dobrze, znowu Kita. Może jeszcze on z hat-trickiem. Nie, przynajmniej nie tym razem, bo odbija Juszczak, ale jest piłka daleko od bramki Piotra Mularczyka. Tego potrzebowali. Dunek i Biedka. Zdaje się, że też zmienili krycie Rafała Zdunka w drugiej połowie zawodnicy Fugi, bo z Sebastianem Biedką naprawdę ma y, trudne życie. Filipowski teraz y, ładnie przeszedł paru zawodników. Dograł do Tomczyka. Tomczak. Piłka dla A B M po interwencji Biedki. Tomczyk. No i Zdunek i jest gol! I jest siedem do
Cztery.
drugiego. Dwie minuty do końca. Kuriata. Tomczyk piłkę jednak stracił. Wślizg Zdunka pozwala grać sędzia. Bartkowiak sam na sam. Bartkowiak osiem do czterech i to już jest po meczu. Krzysztof Bartkowiak z czwartą bramką, Fuga z ósmą.